Siemanko, tu Janko, widzowie. Witajcie w kolejnym odcinku z Roblox Doors. Jak sami widzicie, słuchajcie, mamy tutaj halloweenowy update. Ja mam już osiągnięcie Sugar Rush ustawione za zebrane sto cukierków. Dzisiaj będziemy próbowali zrobić sobie The Minesy, a mianowicie ja już odblokowałem, y, jak sami wiecie, y, Rock Bottom, mogę, mogę wam to nawet pokazać. Y, zagramy sobie The Minesy i będziemy próbować chociaż dojść do Seeka. Także pozdrawiam was, widzowie, a wy zostawcie suba i lajka, żeby nie ominąć więcej moich filmów z Doors. Dobra, także włączamy sobie, a Trick or Treat niech będzie i... O, e, czekajcie, czekajcie, nie, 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 nie hotel, nie hotel, nie hotel. The Mines, Trick or Treat. A stwórzmy na jakieś, nie wiem, dwie osoby, może ktoś do, dojdzie. Dobra, chyba nikt. Także lecimy. <clears throat> Jak coś, widzowie, to The Mines się chwilę wczytują. Dlatego no, trzeba chwilkę poczekać. Yy, no, yy, słuchajcie, na Trick or Treat się bardzo fajnie gra. Są niestety cukierki, które, na, no, no, wiecie, o co chodzi, na którymi trzeba trochę, trochę umieć panować, takie jak Candy, to trzeba znać wygląd. Yy, ba- bardzo łatwo jest go pomylić z takim światłem. O, mamy, już muzyczka jest. I uwaga, my jesteśmy. Wiecie co? Nie będę nic kupował, bo sobie zbieram do tysiąca śrubek. Jak sami widzicie, jesteśmy w takiej windzie. Tutaj kurczę, jak zapylamy szybko. Yy, dobra, także lecimy. Bam, bam, bam. Jeśli chcecie, widzowie, w następnym odcinku mogę wam pomóc. Jeśli, jeśli oczywiście dam radę, mogę spróbować wam pomóc, yy, pokazać, yy, pokazać, jak zrobić normal... O, mamy pierwszego cukierka. O, Delicious Candy, okej, w porządku. O, lampka pierwsza i lampka druga. O, mamy tutaj dwa glue sticky. Co to za cukierek? O, guidance. Ja nie mogę, wszystko się podświetliło, widzicie to? Czyli wiecie, to co istotne, bo to, to, to są takie jak na przykład cukierki się nie podświetlają. No tu to jest szafa, to nie ma po co iść. Kurczę, mogłem z tego guidance'a zostawić na któreś tam drzwi inne. Mój rekord, widzowie, proszę was, nie śmiejcie się, nie umiem zrobić wagonika, może w tym odcinku się to uda. No w sensie nie są dla mnie takie łatwe jak dla nich, jak sami widzicie, mam w rifcie Barklighta. No, no wiecie, po prostu nie jestem takim profesjonalistą jak niektórzy, pewnie ci, którzy... O ja. I S P. Nie trafiłem najgorszy cukierek. W sensie jeden z gorszych, bo ja strasznie go nie lubię.
O, nie, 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 nie. To jest właśnie ten cukierek, o którym wam mówiłem na początku odcinka. Kendai! Uwierzcie mi, widzowie, nie jedzcie go, nie próbujcie, bo skończycie to jak... To jak, no wiecie, jak raz złapany krucyfiksem. Yy, można by tak powiedzieć. Dobra, tu nic nie trafimy, tu nic nie trafimy, tu nic nie leży, tu nic nie ma, tu nic nie ma. O, tu mamy cukiereczkę. Co to jest? Nie, mam wyciszenie. Boże, to jest najgorsza, jedna z gorszych rzeczy. Czekajcie, co tam jest? Nie wiem, nie wiem, nic nie ma chyba. A kiedy to wyciszenie minie? O! O nie, Dread. Dobra, co to jest? O! O nie, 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 tego nie chcemy. To jest znowu Run From It. Wiecie, co by się stało, gdybym to podniósł. Stałoby się to samo, co poprzednio. A czekajcie, musimy wypchnąć ten wagonik, żeby rozwalić tamto. O, mamy... O, Made with Gold. Fajny cuks, lubię go. Nie mam pojęcia, czemu Dread jest bardzo stresujący. W ogóle mam Dead of Night, bo robiłem ze znajomym, tym, którym grałem w Rivalsy. W sensie, wiecie, obydwoje nie mieliśmy tego osiągnięcia, więc po prostu no je zrobiliśmy. No, nie było jakoś specjalnie ciężko, tylko był stres, jak on już do nas leciał, bo naprawdę chwilę, chwilę trwa, żeby on do nas... sto pięć, oj. O nie, tylko nie ten pokój. sto sześć, dobra, w porządku, w porządku. Screecha? Nie. To nie. Nic. Psyta? Dobra. Nie ma nic. Kurde, nic nie widzę. O, jest. O, o nie, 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 tylko nie on. Ja już mam achievement za zrobienie, wiecie, jego, wie, nie, nie, przepraszam bardzo, widzowie. Nie za zrobienie, nie za złapanie go w krucka, tylko za... O, pokażę wam, jak zrobić trickshota. Musicie w niego rzucić tym, tym, y, glue stickiem. No i tyle, tyle po prostu. Musicie w niego rzucić tym patyczkiem.
Coś mi tu śmierdzi. Nawet nie wiem, gdzie on jest. Może mi spaść na głowę w każdej chwili. O kurde, psytek. A tu jest. Może jakiś ogród? Nie, tu. A, tam nic nie ma. No jest to ósmy. sto dziewięć, gdzie są? Czekajcie. Zapomniałem, że gramy na cuksach. Tutaj. Co? Widziałem go tu gdzieś? Nie. Latara! Let's go. Mm. Co tu mamy? sto dwanaście. O, figurson, zobaczcie. Jak sami wiecie, w tej figurze nie chodzi o nic konkretnego, tylko o to, żeby po prostu popychać wagonik i tyle, on sobie tam chodzi na dole, tak naprawdę nic tam nie zrobi. Tylko możemy być spokojni. Tutaj mamy jakąś skrzyneczkę. <gasps> O, jeszcze zapalara plus dodatkowy źródło światła. O nie. Nie lubię tych pokoi. O, Tasty Candy. Chyba te. Tak. Pokażę wam teraz sposób, jak przetrwać łatwo rusha. Patrzcie. Jak sami widzicie, wystarczy, widzowie, że schowacie się w szufladce. Jen, o tak. I wtedy macie, no wiecie co, no nie? Macie po prostu dowolność, nie... Mm, co to jest? O. O, cuks. Mogę, że to nie było jedno. O nie, tylko nie te muchy! Takich nie lubię. Najbardziej denerwujące... Najbardziej denerwujące stworzenia na The Minesach.
Najgorsze jest to, że one zaraz zjedzą te, te. I w to nie radzę wam wchodzić. Nie będę wam pokazywał, co się stanie, bo jeszcze padnę, jak wejdę w to za dużo razy. O, cukier. O nie, ice tea zjadłem. O kurde, to jest... Zapomniałem, że to jest figurson. Dobra, czekajcie, figurę trzeba przechodzić ostrożnie. Szczupospie... Idziesz tu? Halo, figurson? O, idzie, dobra, dobra, czekajcie, bo... Ja zapomniałem, że on jest aż tak zbugowany, że... No wiecie, co robi. Oj, oj, oj. Spokojnie, spokojnie. Jest ten figur. Tam jest. Kurde. Nie, to nie te. Dobra. Schowałem się do szafy, bo scykorzyłem. Szybko. To już wiecie, po prostu ranujemy pod koniec figury. O, glow stick i kolejny glow stick. Patrzcie to. No. O, dwa cukiery. O, I can stop. Oh my god. O, tasty candy. O. Money Walks. Nie, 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 ciebie nie chcemy w Skibidi Toilecie. Co jest? O nie, no naprawdę. Mam tu jeszcze płynąć. Trzeba nabrać powietrza. I lecimy. Duszę się. Błagam, żeby tu było wyjście. Nie, to nie wyjście, ale dobra. O, cuks. O, Timothy, tak myślałem, że... Tasty candy, ok. Nie wiem, co ja robię. Ale to już jest ciężko, o kurde, na tych pływankach. A muszę się... Nie tu. Czekajcie, nabieram powietrza.
Może tu. Widzę, przyznaję się, zgubiłem się, nie mam pojęcia, gdzie mam iść. Czekajcie, może cofnijmy się, spróbujmy. <gasps> Jest! O nie, dobra, to jest początek, czyli musimy dobrze iść. Zobaczcie. To ja idę cały czas prosto. Dobra, poć powietrza trzeba. Kurde. A muszę nabrać z powrotem. Okej, jest już git. Teraz szybko płyniemy. Skręt. Czy zdążę? Zdążę. Let's go. Co to było? Price inside. Kościany klucz dostałem. Okej, czekolada. O nie, brittle. Nie mogę wziąć, dostałem price inside. Dobra, nie wierzę. O, tu na pewno będzie leciał. Dobra, chowam się już. Tam poleciał, okej. Co? Nie, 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 nie chcę tego. Spadła. sto dwadzieścia siedem. A sto dwadzieścia osiem będą. Te, ten cukierek jest fajny. Jeśli to jest to, o czym myślę. Aha. Dobra, nie wiem, jak ja padłem, widzowie, ale okej. Niech będzie. Powiem tyle. Ciężko, ale teraz tak. Trick or treat w hotelu. Jeszcze te ostatnie sześć minut odcinka na dwanaście osób. Zobaczmy, kto się dojoinuje. Pewnie będą robili sobie takie pranki, że wchodzą, wychodzą, wiecie, no nie? O, see you soon gościu był. Nie, nikt chyba nie dołączy, nikt nie chce. Hmm. W hotelu oczywiście będę miał bardziej, jak dla mnie lepiej się gra y, na, na właśnie normalnym hotelu, na cukierkach.
Dobra, także się wczytuje. Zaraz, o, już jest. Także lecimy. Miau, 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 miau. Dobra, Barclight w rifcie. Aha, fajnie. Czemu oko jest tam, gdzie rift? Okej. Mm. Dobra. Dobra, trochę golda. Jabłuszko. Nie, to nie jabłuszko, to jest chyba taki bobek. Tax deductions. Nie, nie wiem, o co chodzi. Ale okej. Okay. Latara! O nie. Patrzcie. Dwa runy. O, glowing. To jest drugi run. I znaleźliśmy też latarę. To jak tam znaleźliśmy, to też znaleźliśmy. Widzicie to? Dziewiąte, dziesiąte teraz. O. Price inside! O, tapsy dostałem. Trzy tapsy aż! Ciasteczko? Nie. Tylko nie ten cukierek. Czy wy widzieliście, co ja zjadłem? Dokładnie tak. Room for more. Sobie, muszę być przygotowany na... Nawet nie byłem przygotowany, widzowie, uwierzcie mi. Okej, czyli ciasteczko śmierdzi złem. W takim razie w porządku. O, Energized. Nie wiem, co on robi. O, lizaczek. I can't stop. To sobie zostawimy. Na razie. O, cukierek guidance, tak? Tak. Boże, ludzie, ja już znalazłem klucz. Patrzcie, zawsze dają mi najlepsze cukierki pod koniec. O, do... O! Fajnie, mam latarkę kolejną. Ktoś chce, widzowie?
Wiem, że tu jest klucz. O! O nie! Dobra. Leci. O nie. Dobra, jest trochę lipa, aby ta dźwignia była gdzieś blisko. Jak będzie w wentach, to się załamie. Jest w wentach. Szkoda. Ale w porządku. Zaraz specjalnie od kogoś zginę i zakończymy po prostu odcinek. Zaświeci tu latarą, bo kurde. O, psyt, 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 psykacz. Gdzie jest psykacz? Nie wiem, nie mam psykacza. Będzie leciał? Nie wiem. Nie. Nie leci, w porządku. Pianinko, o. Tak się robi. O, cuks. O nie, Expired Candy. Ten, co mi obrażenia zadaje. O! O nie, tylko nie to. Będzie mnie teraz biło cały czas. Może być krucyfiks? Nie ma krucyfiksa. Ambush? Dobra. Siema, ambush! Dobra, słuchajcie. Jak sami widzicie, tak wygląda mój gaming. No wiem, że nie jest to jakieś, słuchajcie, genialne, genialna rzecz. Yy, padłem na The Minesach, w sensie nie pad-, no padłem na The Minesach, ale jak sami widzicie, yy, nagrałem odcinek do, z Doorsów, no i wydaje mi się, że powinno wam się go przyjemnie oglądać. Jak sami widzicie, pokażę wam się tutaj moje achievementy. Zrobiłem tylko eventowy ten, yy, Sugar Crusha teraz próbuję. Jak sami widzicie, o, you eat? Co? Play one round in United. Nie wiem, co to jest.
E, Jak sami widzicie, mam Lost in Translation. Y, mam Trickshot, mam Just a Prank, Meat Jack, czyli jeden, wiecie, no nie. Y, mam za złapanie Rusha, użynie, uży, używanie krucyfiksa, Take a Breather, nie mam jeszcze. To mam, to mam. Y, Za Dreada bym, bym chciał zrobić jeszcze kiedyś. Not Funny jeszcze nie mam, I'll Figure It Out nie mam. Ale jak sami widzicie, mam Other Way Around, Around Back, y, Back on Track, The Tower, Hotel Hell nie mam, Not Five Stars będę może kiedyś robił i Kamień w dnie. Jak sami widzicie, tak wygląda moje konto y, w Doors i wydaje mi się, że po- spodobał Wam się odcinek. Zapraszam na więcej. Kto chce, niech zostawi łapeczkę, a kto chce, niech subika. Widzimy się w następnych filmach. Trzymajcie się, cześć!